Siemandero, z tej strony Adi Wejherowo. Jak widzicie, siedzę w kamperze, ale tu nie o kamperze będzie mowa, tylko o urządzeniu, które mi naprawdę w moim użytkowaniu kampera się przydaje. Notione GPS. GPS notione. Mega, mega wytrzymała bateria. Do 3 miesięcy bez ładowania. Super dokładność, lokalizacja do 2,5 metra, punkt lokalizacyjny waszego pojazdu. Bez żadnych umów, bez żadnego abonamentu. Naprawdę mi się to sprawdza z łatwą, lekką, przyjemną aplikacją. Ten mały tutaj gadżecik, który możecie schować w swoim kamperze, samochodzie osobowym, torebce, nie wiem, plecaku, gdzie tam tylko chcecie. Jeżeli jesteście zainteresowani, właśnie ten lokalizator GPS jest dla Was. Pozdrawiam serdecznie, ja go używam i Wam polecam. Nara. Dostałem zarąbistą rzecz. Normalnie petarda, nie? Petarda.